Halo, kuria? Z księdzem biskupem proszę. Dobry panie biskupie. Inspektor Wilk z lokalnej milicji stołecznej. Ja słyszałem, że tutaj ksiądz proboszcz jakieś nielegalne spotkanie organizuje. Wiadomo pa- panu coś na to? Aha. To ja tylko mówię, żeby nie było, że tam jakieś nielegalne substancje będą, kurde, w koszyku. Bo ino raz będzie po piątce, albo po szóstce i skończy się, kurwa, taka kombinacja. Aha, jeszcze jedna sprawa. Mnie tam słuchy doszły, że pan lubisz Olcitem wyjechać święta po kielichu i na rondo i driftować. To mówię, żeby nie było zdziwienia mnie później, bo wyłapiesz pan piątkę, albo i szóstkę i się skończy takie, kurwa, wie pan, rumakowanie tu dla inspektora. Wesołych świąt. Pozdrawiam. Inspektor Wilk. Proszę pana. Teraz się ekran ściemnił, bo kurwa prądu nie ma. No ja pierdolę, kurwa. Weź, kurwa, po prostu.